Pytanie o nowelizację dotyczącą lekcji religii. Czy nowelizacja wejdzie w życie pomimo orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego? I jeszcze sprecyzowanie o potrzebę takiej nowelizacji. Czy ministerstwo dysp- dysponuje jakimiś statystykami na temat odpływu e, uczniów e, z lekcji religii?
Tak.
Ministerstwo, Ministerstwo nie gromadzi takich danych dotyczących e, uczestnictwa dzieci i młodzieży w lekcjach religii, ponieważ nie jest to w domenie Ministerstwa Edukacji.
Wiera Kościół.
Te dane, które mamy, mamy z danych Kościoła. Jako że są to dane wrażliwe dotyczące wiary lub jej braku, to Ministerstwo Edukacji Narodowej i żaden urząd publiczny takich statystyk nie prowadzi, nie może prowadzić. Nawet jak pan zwróci uwagę na świadectwie szkolnym, jest religia łamane przez etyka, tak żeby nie było opisane, czy dana osoba jest osobą wierzącą, czy chodziła na, i na jakie lekcje religii. Natomiast Kościół prowadzi takie dane i one pokazywały znaczący odpływ dzieci i młodzieży, szczególnie w szkołach ponadpodstawowych. W Łodzi to było chyba, pani minister, ileś?
Ogólnie statystyka pokazuje, że między rokiem dwa tysiące osiemnastym dziewiętnastym do roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego ten wskaźnik zmniejszył się o siedem przecinek siedem punkta procentowego, co pokazuje niesamowity odpływ młodzieży.
siedemdziesiąt procent.
I stąd liczymy na to, że szczerze mówiąc zmniejszenie liczby godzin religii z dwóch do jednej może zachęci część młodzieży, szczególnie w szkołach ponadpodstawowych, w tym technikach, które są bardzo przeładowane, też po reformie minister Zalewskiej mają naprawdę ogromną liczbę godzin tygodniowo, do tego, że przy jednej godzinie się zdecydują na uczestniczenie w tych lekcjach. Dla nas jest dość oczywiste, że trzeba po prostu zracjonalizować było liczbę godzin w stosunku do godzin innych przedmiotów.
A odpowiadając na pana pytanie, rozporządzenia są w Dzienniku Ustaw i wejdą w życie z dniem pierwszego września. To, co jest przepisami, jest w Dzienniku Ustaw. To, co pani Pawłowicz, pan Piotrowicz z panem Święczkowskim orzekli, napisali, nie ma mocy prawnej. Moc prawną mają rozporządzenia ministra, które są w Dzienniku Ustaw.
Bardzo dziękuję panu redaktorowi.
Daniel Wrzos, Radio Z. Ja mam pytanie o powrót prac domowych. Czy tutaj patrząc, jak wypadły egzaminy ósmych klas, także jeżeli chodzi o zadania z matematyki, to te prace domowe powinny wrócić, czy nie? Jak, jaka decyzja?
Panie.
Śmiała teza widzieć już w tej chwili korelację, ponieważ prace domowe nie obowiązują od kwietnia ubiegłego roku i ten efekt, tak jak zresztą państwu powiedziałam, będziemy dopiero analizować dane, dane zbiera nam obecny tutaj Instytut Badań Edukacyjnych. Jeżeli okaże się, że efekt edukacyjny jest taki, że trzeba zmienić zasady funkcjonowania rozporządzenia, ministerstwo oczywiście, jak żeśmy powiedzieli, dla nas najważniejsze są um, informacje zwrotne, które dostajemy od społeczeństwa. Jeżeli będzie taka potrzeba, jesteśmy gotowi na pewną zmianę. Natomiast w tej chwili, tak jak już państwu mówiłam, tych danych nie ma. W sierpniu będzie ewaluacja.
Chciałam powiedzieć, że egzaminy rok do roku są nieporównywalne w Polsce i chciałam powiedzieć, że w roku dwa tysiące osiemnastym dziewiętnastym funkcjonowały prace domowe, a wyniki procentowe, jeżeli pan to tak ocenia, były znacznie niższe.
Co więcej, w latach poprzednich obowiązywały wymagania egzaminacyjne, a to jest pierwszy rok, kiedy wróciliśmy do tego, żeby podstawa programowa stała się podstawą egzaminu. I co więcej, wyniki z polskiego, jeżeli byśmy tak porównywali, ale porównywać się nie da, były wyższe niż w zeszłym roku. W związku z tym to potrzebne są prawdziwe analizy, które przeprowadzi Instytut Badań Edukacyjnych, a nie tezy, które nie mają oparcia w badaniach naukowych.
Dziękujemy. Kolejne pytanie.
Dzień dobry, Mateusz Gołębiewski, Radio S K. Chciałem zapytać o wyniki matur, a w szczególności o, o szkołę w chmurze i o te wyniki. W zeszłym roku zapowiadała pani minister kontrolę. Czy może taka kontrola już się odbyła, czy znamy jakieś wyniki, a może są jakieś wyniki, których ministerstwo jeszcze nie publikowało?
Kuratoria przeprowadziły kontrolę. Tam się pojawiają liczne zastrzeżenia. Na przykład egzamin maturalny, w czasie którego młodzież różna, bardzo często młodzież ze specjalnymi potrzebami też jest w bardzo dużych pomieszczeniach, budzi obawy co do jakości przebiegu takiego egzaminu. Egzamin w hali na kilkaset osób. Sami Państwo przyznają, że nawet w, dla dorosłego człowieka praca w takich warunkach jest bardzo często wyzwaniem. Dla młodej osoby, która ma się skoncentrować na egzaminie, oczywiście to jest wyzwaniem i takie uwagi ze strony kuratoriów się pojawiły. Mamy pierwsze informacje dotyczące wyników matur w tej konkretnej firmie. Średnia w kraju zdawalności to jest osiemdziesiąt, tam to było sześćdziesiąt trzy bodajże.
Niespełna sześćdziesiąt trzy, tak.
Niespełna sześćdziesiąt trzy procent, co pokazuje, że nie jest to, myślę, satysfakcjonujące ani dla młodzieży, ani dla rodziców i wymaga też zastanowienia się, na ile, w szczególności przez rodziców i młodzież, na ile taka forma edukacji, edukacji, gdzie nie ma realnie kontaktu ze szkołą stałego, bezpośredniego, sprawdza się dla ich dzieci. Bo oczywiście są dzieci ze specjalnymi potrzebami, które korzystają z edukacji domowej, która potrafi być bardzo cenna i bardzo wartościowa. I szkoły, które kształcą w tej edukacji domowej, bardzo często naprawdę dobrze i mądrze wspierają dzieci, które w danym momencie potrzebują takiego wsparcia. Natomiast no, sześćdziesiąt, niespełna trzy procent zdawalności egzaminu maturalnego myślę, że powinno wzbudzić alarm przede wszystkim wśród młodzieży i rodziców w tej szkole.
I chyba ostatnie pytanie.
Dzień dobry. Mich- Michał Dobrowowicz, R M F F M.
Niemożliwe.
Dwa ostatnie pytania. Chciałbym uporządkować po pierwsze i poprosić o uporządkowanie informacji o tych świadectwach ósmoklasistów. Czy państwo mają informację, jaka jest skala? Ilu uczniów mogło dostać takie błędne świadectwa i czy Ministerstwo Edukacji daje jakiś termin szkołom, do kiedy mają poprawić te świadectwa?
Panie redaktorze, wiemy o kilkunastu szkołach, więc zakładając średnią, że będzie w takiej szkole, powiedzmy ile, pani minister, szacujemy sobie, bo to, to musimy szanować.
trzysta, dwieście.
trzysta, panie redaktorze, razy dwadzieścia, ma pan gotowy wynik mniej więcej, o czym my dzisiaj wiemy. Natomiast no, nie odpowiadamy za każdy błąd na każdym świadectwie. To już po prostu do nas to zgłoszono jako problem, mówiąc szczerze, z pytaniem, czy możemy zgodzić się na uznanie błędnych świadectw. Nie, nie możemy.
To naprawdę jest dokument, który z młodym człowiekiem może iść przez lata. Więc nie, nie zgodzimy się na błędne świadectwa, stąd poprosiliśmy te szkoły, które się nas zgłaszały, o jak najszybsze wydrukowanie nowych świadectw. To nie jest skomplikowana operacja. Myślę, że zajmie kilka dni i myślę, że te szkoły, które, z którymi żeśmy byli w kontakcie, już wydrukowały nowe świadectwa od wczoraj.
To jeszcze dodatkowe ostatnie pytanie o wagę tornistrów i plecaków. Czy będą jakieś działania, aby one były po prostu lżejsze?
Ojej, no są, panie redaktorze, są już podjęte e, działania, na przykład takie, że już od tego roku szkolnego te nowe podręczniki, w które wchodzą, mają swoje cyfrowe odwzorowania.
Już podjęte.
To jest naprawdę duża ulga, ale z drugiej strony też to są, i żeśmy zrobili też e, sprawdzenie, w jaki sposób dzisiaj już szkoły są wyposażone w te szafki, w których dzieci mogą zostawić e, sprzęt. Półtora roku temu było to ponad pięćdziesiąt procent szkół, które takie szafki miało. Samorządowcy wiedzą, że jest to potrzebne. Tu ministerstwo nie ma takiego narzędzia wprost, żeby ufundować wszystkim szkołom w Polsce w tej chwili szafki, natomiast też samorządy wiem, że w to inwestują. Ale to, co na pewno pomoże, to cyfrowe odwzorowanie podręczników, tak, żeby uczeń, który chce się uczyć z papieru, mógł się uczyć z tego papieru, co jest po prostu znacznie bardziej efektywne. Szwedzi parę lat temu odeszli w ogóle od podręczników i weszli w te e-podręczniki. Okazało się to totalnym błędem. Brak koncentracji młodzieży, spadek sposobu uczenia się, ewidentna wartość ujemna, niedodana tego rozwiązania, więc podręczniki papierowe po prostu mają swoją wagę też w sposobie uczenia się młodych, dlatego nie będziemy inwestowali w to, żeby wszyscy mieli tylko elektroniczne podręczniki, natomiast te elektroniczne odwzorowania pomogą na przykład na skorzystanie w domu, jeżeli będzie taka potrzeba, albo w szkole, jeżeli będzie taki wybór nauczycieli.
Dotychczas rozwiązanie prawne dotyczyło podręczników wydanych i zatwierdzonych po roku dwa tysiące dwudziestym. Ustawowo zmieniliśmy, że również podręczniki wcześniej zatwierdzane, te, które po reformie minister Zalewskiej dokładnie powstawały wtedy i wtedy były zatwierdzane, też będą, też muszą mieć swój odpowiednik już cyfrowy.
Czyżbyśmy wyczerpali listę pytań?
I chyba to było <clears throat> ostatnie pytanie. Bardzo Państwu dziękujemy za udział.
Niemożliwe.
To chyba rekordowo długa nasza konferencja w tym sezonie, ponad godzinę.
Bardzo Państwu dziękuję. Zapraszam Państwa na stronę Reformy Edukacyjnej, Kompas Jutra i liczne uwagi, komentarze, krytyki. Dziękujemy bardzo. Dziękuję.
Dziękujemy.